Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Chata Gracza i zapraszam na kolejny odcinek z gry Oddworld New and Tasty i będzie to już finałowy, ostatni odcinek z tej gry.
Follow me.
Zostało nam tylko przejść, można powiedzieć, takiego finałowego bossa, finałową, finałowy obszar. Wiem, że finałowy, no bo mamy, w, jak wybieramy poziomy, znaczy wybieramy do wczytania dany obszar, no to można sobie oglądać, tam przeglądnąć, ile się szło, statystyki, ile się wyzwoliło naszych współplemieńców. No i dzięki temu właśnie wiem, że to już jest ostatni obszar, ostatni odcinek gry. Poza tym, no też pod koniec poprzedniego odcinka wyłączyliśmy zasilanie, no i nasz tutaj główny bohater powiedział, że właśnie zostało już tylko jedno do zrobienia, jedna finałowa walka przed nim.
Mullock saw what I was doing. He was pissed. He ordered us all killed.
Tak, teraz zobaczymy, jak to idzie.
All Clunkin executives, please report to the boardroom now. Thank you.
Co to było tu? Dwie i pół minuty na przejście.
Executive board meeting scheduled now. All execs, please report to the boardroom. Thank you.
Ach. Ej, ej, ej. Ach, szybko trzeba. No nie, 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 to za szybko. Ciap, ciap, ciap. O właśnie. Nie, ach ty. Ciap, ciap, ciap. Ciap, ciap, ciap. Zapisz, tak jest. O, nie tu. Okej, do góry. Ech. Muszę uważać, co naciskam.
Mam nadzieję, że wszystko zgodnie z czasem.
Ah, uh, this one foot of floor is gonna be shining.
Ugh. Getting kinda hungry.
O, o.
Uh-oh.
To nawet Abe powiedział o, o.
Ugh.
Ach.
Oh.
Another day in the office.
I don't know.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, I make that one go again.
Follow me. Everybody.
Hello.
Follow me.
Hello.
Everyone. Follow me.
Okay.
Now.
Nie. A. Trzeba od razu. Ja.
Well, I rescued Mudokons, but who's gonna rescue me?
Da.
'Cause here I am.
No, to właśnie.
Face to face with Mullock the Glukkon.
Bye-bye.
A, glu, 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 glu. Fuj. Yo, big face. Yo, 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 yo. Teleportujemy się. Juuu, tak jest, hurra. Uratowaliśmy wszystkich. Czyli co, jakbyśmy wszystkich nie uratowali, to, to byśmy tam zginęli pewnie. Chociaż nie, raczej nie. Czyżby filmik końcowy? Tak, czy to już jest koniec? Koniec. Przeszliśmy finałowy odcinek. No, niezbyt długi. No co zrobić, że tutaj ta ostatnia walka, taka krótka, no walka jak walka, no to całkiem krótkie. Ale to nie o to chodzi. To chciałem też podzielić te odcinki takimi obszarami, żeby też fajnie się oglądało, żeby ewentualnie łatwo było znaleźć. Więc dziękuję za oglądanie. Da się wyłączyć napisy? Da się wyłączyć. Tak, tylko jeszcze na zakończenie rozpocznij grę i wybierz rozdział.
Kill him.
I dla potwierdzenia tylko po kolei Rapture Farm sto procent ocalonych.
Follow me.
czterdzieści siedem minut, no to, to tak wszedłem, żeby przejść. Wybawiciel sto procent. Świątynia, a to aż świątynia poszła. Czemu aż tak dużo? Po kolei tutaj wam pokazać. Tak, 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 tak. Rapture Farm, zagrody sto procent. Tu linie Monsajka, nie było żadnych do uratowania. W Paramonii też nie. Świątynia Paramonii sto procent. Gniazda Paramonii nie było nikogo do uratowania, tak samo jak w Skrabani. Świątynia Skrabani sto procent. Gniazdo Skrabani nie było nikogo w strefie swobodnego ostrzału nie było. Zulak sto procent, jeden, Zulak dwa sto procent, Zulak trzy sto procent, Zulak cztery sto procent i pomieszczenie z zarządu sto procent. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli się Wam podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę, komentowanie, subskrypcję kanału. Zawsze zachęcam do tego, żebyście dostawali powiadomienia, razem z tym dzwoneczkiem trzeba dać, powiadomienia o nowych filmikach, które na pewno będą się pojawiały. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Widzimy się w nowym odcinku, w innym, w innej grze, w innym gameplayu. Pozdrawiam Was gorąco. Trzymajcie się. Cześć.
Goodbye.